W sercu Cesarstwa Rzymskiego Bóg na ziemi nie tylko wziął sobie męskiego kochanka. Wziął go za żonę podczas publicznej ceremonii, w której sam cesarz odgrywał rolę panny młodej. To był świat, w którym inny władca, trawiony miłością tak absolutną, sprzeciwił się każdej tradycji nie poprzez poślubienie swojego ukochanego chłopca, ale poprzez nakazanie całemu światu czczenia go jako nowego Boga. To nie były tajne romanse ukryte w cieniach pałacu. To były publiczne spektakle władzy tak ekstremalnej, że mogły na nowo zdefiniować znaczenie małżeństwa, płci, a nawet samej boskości, zmuszając do zadania pytania, kim musiał być chłopiec, aby zostać cesarzową i co musiał zrobić, aby stać się Bogiem. Fakt pierwszy, rzymska męskość była fortecą zbudowaną na jednej brutalnej zasadzie. Była to zasada tak głęboko zakorzeniona w tkance ich świata, że definiowała nie tylko honor mężczyzny, ale jego samo istnienie jako obywatela, wojownika i pana znanego świata. To było prawo virtus, słowo, które tłumaczymy jako cnota. Ale dla nich oznaczało coś znacznie bardziej pierwotnego. Męskość, odwagę, a przede wszystkim dominację. Być Rzymianinem oznaczało być tym, który penetruje, tym, który bierze, tym, który pozostaje niezłomny. Przedmiot tej dominacji miał drugorzędne znaczenie. Żona, niewolnica schwytana w Galii, chłopiec z tawerny w Syrii, wszystko to były dopuszczalne ujścia dla pragnień obywatela, różne naczynia dla tego samego potwierdzenia władzy. Wyobraźmy sobie senatora w nieskazitelnej todze, przechadzającego się przez parną mgłę łaźni. Powietrze jest gęste od zapachu olejków i cichego pomruku wpływowych mężczyzn. Jest on filarem państwa. Człowiekiem, który dowodzi legionami i pisze prawa. Jego władza jest absolutna, nie tylko na forum, ale i w jego domu, nad jego własnością i nad każdą duszą, która nie jest tak jak on, wolno urodzonym Rzymianinem. Jego spojrzenie mogło spocząć na kimkolwiek o niższym statusie, a transakcja była rozumiana bez słowa. Taki był naturalny porządek rzeczy. Ale co, jeśli role się odwróciły? Co, jeśli ten senator, ten symbol rzymskiej siły, był tym, który się poddał? To był niewypowiedziany terror, społeczna trucizna, na którą nie było antidotum. Być z własnej woli penetrowanym oznaczało popełnienie obywatelskiego samobójstwa. Oznaczało to stanie się zniewieściałym, bycie napiętnowanym jako cinaedus, człowiek, który utracił prawo do bycia nazywanym mężczyzną. Straciłby prawo do głosowania, do przemawiania w sądzie, do piastowania urzędów, do dowodzenia żołnierzami. Stawał się duchem, chodzącą hańbą, której sama obecność była obrazą dla bogów i państwa. Jego status pana natychmiast i nieodwracalnie by się rozpadł.
pozostawiając go niżej niż najniższy niewolnik. To była ta jedna, nienaruszalna zasada, fundament całej ich piramidy społecznej. I to jest klucz, który otwiera wszystko, co nastąpi, ponieważ Rzymianie mieli wkrótce poznać człowieka, cesarza, który nie tylko złamie tę zasadę, ale podpali ją na oczach całego świata. Fakt drugi. Rzymianie nie mieli oficjalnego słowa na określenie mężczyzny utrzymywanego jako kochanek, podczas gdy towarzyszka, concubina, posiadała uznany, choć niższy, status społeczny i prawny, jej męski odpowiednik istniał jedynie w cieniu języka, definiowany nie przez prawo, lecz przez ciętą precyzję nieformalnych etykiet. Był duchem w systemie prawnym, istotą, której samo istnienie było potwierdzeniem władzy pana. Najczęstszym z tych terminów był puer delicatus, delikatny chłopiec. Sama nazwa przywołuje pewną kultywowaną kruchość, istotę stworzoną dla estetycznej przyjemności. To nie byli zwykli ogrzewacze łóżek. Byli żywymi ozdobami. Paradowali na przyjęciach, by sygnalizować ogromne bogactwo i wyrafinowany gust pana. Wyobraźmy sobie słabo oświetlone pomieszczenie w willi na Palatynie. Powietrze ciężkie od kadzidła i pieczonego mięsa. Pan spoczywa, podczas gdy jego puer delicatus, grecki młodzieniec o starannie ułożonych lokach, recytuje wersy Homera cichym, melodyjnym głosem. Ubrany jest w delikatny, barwiony len, jego skóra lśni od pachnącego olejku. Dla gości jest on świadectwem zasięgu i zasobów pana, przedmiotem piękna nie różniącym się od srebrnych pucharów czy misternych mozaik na podłodze. Jego inteligencja i urok są częścią produktu, ale czy ten chłopiec, tak ceniony i wystawiany, był postrzegany jako osoba? Czy był jedynie piękną maską noszoną przez swojego właściciela? Właśnie w tym tkwi okrutne oszustwo. Inny termin, concubinus, bezpośrednia forma męska, był używany bardziej dosadnie, zdzierając poetycką zasłonę. Był też catamitus, słowo wypluwane z pogardą, obelga, która sprowadzała chłopca do jego czysto seksualnej funkcji, na zawsze piętnując go wstydem roli uległej. Język trzymał go w klatce sprzeczności. W jednej chwili mógł być cenionym towarzyszem, a w następnej pogardzanym przedmiotem. Jego wartość była tak ulotna jak jego młodość. Całkowicie zależna od kaprysów człowieka, który posiadał go na własność ciałem i duszą. To ostrożne, celowe użycie języka było narzędziem kontroli, sposobem na całkowite zawładnięcie osobą poprzez zdefiniowanie samych granic jej istnienia. A ten system przekształcania istot ludzkich w cenne przedmioty nie był tylko prywatnym nawykiem bogatych.
miał wkrótce stać się przemysłem. Fakt trzeci, delikatny chłopiec był czymś znacznie więcej niż prywatną fanaberią. Był bronią w cichych, bezwzględnych wojnach o status społeczny. Jego główna funkcja nie była realizowana w sypialni, ale we wspaniałym, oświetlonym lampami teatrze rzymskiego przyjęcia. Tutaj, pośród potężnych i uprzywilejowanych, puer delicatus był ostatecznym świadectwem bogactwa, intelektu i wyśmienitego gustu swojego pana. Proces selekcji był tak rygorystyczny jak w przypadku czampiona wyścigów konnych. Sama uroda nie wystarczała. Najbardziej poszukiwani byli chłopcy pochodzenia greckiego lub wschodniego, posiadający wykształcenie, które zawstydzało wielu ich rzymskich panów. Oczekiwano od nich, że będą chodzącymi bibliotekami poezji, zdolnymi do debat filozoficznych i biegłymi w grze na instrumentach takich jak lira czy kitara. Wyobraźmy sobie scenę. Tuzin najbardziej wpływowych ludzi Rzymu spoczywa na sofach, ich zmysły toną w morzu wina, przyprawionego jedzenia i perfumowanego powietrza. W samym centrum stoi jeden młodzieniec, jego głos jest jedynym dźwiękiem, snującym opowieści o bogach i herosach w oryginalnej Grece. On nie jest tylko rozrywką, jest wiadomością. Jego obecność mówi każdemu gościowi, że jego pan jest człowiekiem o tak ogromnych środkach i wyrafinowaniu, że może sobie pozwolić na posiadanie nie tylko ciała, ale i umysłu. Ale jak zdobywano tak doskonały artefakt kulturowy? Sceneria zmienia się z miękkiego światła przyjęcia na ostry, bezlitosny blask targu niewolników. Tutaj chłopiec nie był poetą, ale produktem obnażonym i szturchanym. Jego zęby sprawdzane, kończyny mierzone. Jego intelekt był tylko kolejną cechą, o którą się targowano. Jego pamięć i dowcip wyceniano w zimnych, twardych sestercjach. Ten szokujący kontrast odsłania zimne serce całej tej instytucji. Podwyższony status chłopca był całkowitą fikcją, pięknym kostiumem wypożyczonym mu przez właściciela. Był lustrem odbijającym chwałę, która nigdy nie była jego własna, a to odbicie mogło zostać w każdej chwili rozbite. Ta transformacja z ruchomości w centralny punkt była najgłębszą ze wszystkich zamian ról, codziennym przypomnieniem, że jego życie było przedstawieniem reżyserowanym przez kogoś innego. Rzymianie udoskonalili tę sztukę wykorzystywania istot ludzkich jako sygnałów społecznych, ale byli zaledwie amatorami w porównaniu z tym, co miało nadejść. Cesarze obserwowali i wkrótce mieli zacząć praktykować tę sztukę na skalę, która przyćmiłaby ambicje każdego senatora. Fakt czwarty.
W Rzymie istniało prawo przeciwko pewnym aktom homoseksualnym, ale jego prawdziwy cel ujawnia mrożącą krew w żyłach obsesję. Istnienie tego prawa, Lex Scantinia, wydaje się znajomą kotwicą moralności w morzu dekadenckich zachowań. Stanowi świadectwo faktu, że nawet Rzymianie mieli swoje granice, linię, której nie przekraczali. Ale bliższe przyjrzenie się temu starożytnemu statutowi ujawnia, że linia ta nie została narysowana w celu ochrony uniwersalnego kodeksu moralnego, ale w celu strzeżenia najcenniejszego towaru w całym imperium, świętości obywatela rzymskiego. Prawo nie zabraniało mężczyźnie kochać innego mężczyzny. Nie zajmowało się prywatnymi sprawami potężnych. Jego cel był przerażająco konkretny. Kryminalizowało stuprum, bezprawne naruszenie seksualne, puer ingenuus, wolno urodzonego chłopca o statusie obywatela. Wyobraźmy sobie dwóch młodzieńców stojących obok siebie, identycznych pod względem wieku i wyglądu. Jeden jest synem senatora, drugi schwytanym greckim niewolnikiem. W oczach prawa jeden jest przyszłym żołnierzem, potencjalnym mężem stanu, naczyniem rzymskiego przeznaczenia, którego nietykalność fizyczna jest troską samego państwa. Drugi to oddychający mebel. To było przełamanie schematu w sercu rzymskiej sprawiedliwości. Lex Scantinia nie chroniła dzieci, chroniła obywateli. Domyślnie sankcjonowała wykorzystywanie niewolnika, nie wspominając o nim. Jego ciało było prawnie niewidoczne, jego cierpienie nieistotne. Jak społeczeństwo mogło budować swoje fundamenty na tak głębokiej i celowej sprzeczności? Prawo stworzyło nieprzekraczalną przepaść, świat, w którym status prawny twojego ojca decydował o tym, czy twoje ciało jest świętą świątynią, czy powszechnym placem zabaw. To nie był system moralności. To był system kastowy. Syn obywatela był chroniony, ponieważ był inwestycją w przyszłość Rzymu. Niewolnik nie. Ta surowa rzeczywistość prawna podkreśla przerażającą wszechwładzę Pana, władzę, która czyniła jego własność niewidoczną dla prawa. Ale podczas gdy prawo chroniło synów Rzymu przed innymi obywatelami, milczało w sprawie jedynego człowieka, który stał ponad prawem, człowieka, dla którego cały Rzym był własnością. Fakt piąty. Człowiek, który stał ponad prawem, postanowił zniszczyć sam fundament, na którym zostało ono zbudowane. Cesarz Neron, żyjący Bóg i pan rzymskiego świata, zorganizował publiczną ceremonię, która nie była tylko aktem buntu, ale aktem głębokiej samozagłady w oczach jego ludu. Postanowił się ożenić, ale na tym ślubie nie on miał być panem młodym. Wyobraźmy sobie procesję poruszającą się przez pałac o zmierzchu, powietrze gęste od mdlącego zapachu lilii i ofiarnego dymu. Scena jest spowita tradycją. Kapłani intonują uroczyste śluby. Słudzy niosą pochodnie, które rzucają długie, migoczące cienie na marmurowe ściany. To święty rytuał rzymskiego małżeństwa, Instytucji stworzonej do zawierania sojuszy i zabezpieczania rodów. W jego centrum stoi postać okryta welonem, flammeum, tradycyjnym, ognistym welonem rzymskiej panny młodej, symbolem skromności i czystości. Ale gdy postać wkracza w światło, zbiorowy wdech zamraża powietrze. Twarz pod welonem nie należy do arystokratki. To nieomylna twarz cesarza. Pan młody, czekający przy ołtarzu, nie jest obcym królem ani rzymskim arystokratą. To Pitagoras, jeden z wyzwoleńców Nerona, człowiek, który kiedyś, prawnie, był jego własnością. W jednej przerażającej chwili publicznego teatru świat stanął na głowie. Cesarz, symbol absolutnej dominacji, dobrowolnie przyjął rolę uległego. Pan stał się oblubienicą swojego byłego niewolnika. Co pchnęło go do takiego czynu? Czy był to objaw umysłu pogrążającego się w szaleństwie, czy skalkulowane oświadczenie polityczne mające na celu pokazanie elicie, że nie jest on związany żadnymi z ich zasad, nawet tą najświętszą? Senatorowie, którzy patrzyli ich twarze jak maski z kamiennej furii, postrzegali to jako ostateczną degradację, perwersję, która zbezcześciła urząd cesarza i duszę samego Rzymu. Wierzyli, że są świadkami absolutnego dna, najbardziej obscenicznego spektaklu, jaki Rzymianin mógł kiedykolwiek znieść. Myśleli, że historia cesarskiej deprawacji dotarła do swojego ostatniego szokującego rozdziału. Mylili się. To był dopiero początek. Fakt szósty. Bluźnierstwo cesarza nie było pojedynczym wydarzeniem. Było preludium do aktu stworzenia. Po śmierci swojej ukochanej żony, Popei, Nerona ogarnął żal, który przerodził się w groteskową obsesję. Rozpoczął poszukiwania nie nowej żony, ale żywego echa swojej zmarłej. Znalazł je w chłopcu o imieniu Sporus, którego delikatne rysy miały być niemal idealnym odzwierciedleniem zmarłej cesarzowej. Ale dla Nerona zwykłe podobieństwo nie wystarczyło. Nie chciał chłopca, który wyglądał jak jego żona. Chciał odzyskać żonę w nowej formie, którą sam stworzył. I tak nakazał akt, który wykraczał poza granice natury i prawa. Kazał Sporusa wykastrować. Wyobraźmy sobie zimną ostateczność tej chwili, brutalne odcięcie przyszłości chłopca, chirurgiczne zniszczenie jego tożsamości, wszystko po to, by zaspokoić kaprys cesarza. To nie było tylko naruszenie, to było ponowne stworzenie. Chłopiec Sporus umarł na stole medyka, a narodziło się coś innego. Neron zorganizował kolejny ślub, ale ten był inny. Tym razem Neron był panem młodym. Wziął Sporusa, teraz eunucha, za swoją oblubienicę. Ubrał chłopca w wystawne regalia cesarzowych Rzymu, ozdobił go klejnotami i odział w cesarską purpurę. Nadał mu imię Sabina i zażądał, by cały dwór, Senat i lud Rzymu zwracał się do tego okaleczonego młodzieńca jako do swojej Augusty, swojej cesarzowej. Co to było? Makabryczny pomnik zmarłej miłości? Czy może ostateczny pokaz władzy? Władzy nie tylko do rządzenia ludźmi, ale do niszczenia ich i odbudowywania na dowolny obraz, jakiego zapragnął Pan. Sporus stał się chodzącym upiorem w pałacu, chłopcem zmuszonym do bycia kobietą, niewolnikiem zmuszonym do bycia władczynią, a każdy jego oddech był świadectwem absolutnego i przerażającego zasięgu woli Nerona. Był żywym posągiem, wyrzeźbionym przez szaleństwo cesarza. Neron pokazał światu, że władza cesarza może okaleczać i kpić z samej idei miłości. Ale wkrótce miał powstać inny cesarz, by pokazać, że jego władza może również wznieść ją do niebios, przemieniając śmiertelnego chłopca nie w przelotną cesarzową, ale w wiecznego Boga. Fakt siódmy. Nie wszystkie cesarskie obsesje zrodziły się z okrucieństwa. Jedna narodziła się z miłości, która miała na nowo nakreślić mapy nieba i ziemi. Po potwornym teatrze Nerona świat rzymski ujrzał powstanie innego rodzaju cesarza. Hadrian był uczonym, żołnierzem, niestrudzonym podróżnikiem owładniętym obsesją na punkcie ogromu swojego dominium, a u jego boku w tych epickich podróżach był młodzieniec z Bitynii w Grecji, chłopiec o imieniu Antinous. To nie był związek pana i ukrywanej zabawki. To była więź przeżywana na otwartej przestrzeni pod spojrzeniem całego świata. Wyobraźmy ich sobie razem, dwie postacie na monumentalnym tle imperium. Zobaczmy ich spacerujących po ruinach Troi, dyskutujących o bohaterach z dawnych lat. Wyobraźmy ich sobie w Atenach, debatujących z filozofami w cieniu Akropolu. Poczujmy suche gorąco, gdy prowadzą polowanie na równinach Libii. Cesarz i jego ceniony towarzysz dzielący dreszcz pościgu. Antinous nie był tajemnicą, był stałą obecnością. Był na oficjalnych procesjach, w obozach wojskowych, na festiwalach religijnych. Był częścią wizerunku cesarskiego. Ta publiczna widoczność była ostatecznym przełamaniem schematu. Podniosła Antinousa ze statusu zwykłego, concubinusa, do rangi kogoś znacznie ważniejszego, bliższego partnerowi. Zmiana statusu była głęboka. Nie był niewolnikiem występującym dla gości na przyjęciu, był partnerem, świadkiem rządzenia światem. Ale czy związek zrodzony z tak skrajnej nierównowagi sił mógł kiedykolwiek być oparty na prawdziwej, wzajemnej miłości? Czy też Antinous był po prostu najpiękniejszym eksponatem w kolekcji greckiej sztuki i kultury Hadriana, a jego klatka była jedynie większa i bardziej pozłacana niż klatki innych? Gdy podróżowali do starożytnej i mistycznej krainy Egiptu, ich więź zdawała się pogłębiać, osiągając poziom intymności, który niewielu mogło pojąć. Płynęli po ponadczasowych, spokojnych wodach Nilu, Otoczeni cichymi pomnikami zapomnianych bogów, dwie dusze pozornie w centrum swojego własnego, idealnego wszechświata. Wierzyli, że płyną ku przyszłości, ale dryfowali ku losowi, który miał utopić chłopca i złamać serce cesarza. Fakt ósmy, śmierć jednego chłopca na zapomnianym odcinku Nilu wywołała żal tak monumentalny, że stworzył nowego boga. Utonięcie Antinousa złamało coś wewnątrz cesarza Hadriana. Stoicka maska rzymskiego władcy pękła, a to, co leżało pod nią, przeraziło dwór. To nie była godna, kontrolowana żałoba męża stanu. To była surowa, pierwotna agonia. Starożytni historycy mówią nam, że płakał jak kobieta, co było potępiającym oskarżeniem dla Rzymianina, a co dopiero dla cesarza. Wyobraźmy sobie najpotężniejszego człowieka na ziemi, w rozczochranych szatach, z niestrzyżoną brodą na znak głębokiego smutku pozbawionego mocy przez wspomnienie. Sprawy imperium stanęły w miejscu, gdy jego władca zagubił się w oparach żalu. Ale z tej rozpaczy narodził się bezprecedensowy akt stworzenia. Hadrian nie pozwolił Antinousowi zniknąć w zaświatach. Miał zamiar przebudować same niebiosa, by go zatrzymać. Najpierw nakazał, by na samym miejscu, gdzie utonął jego ukochany, z piasku wyrosło nowe miasto. Miało nosić nazwę Antinoepolis. Wspaniałe świadectwo z kamienia i marmuru, miasto poświęcone jednej, cenionej duszy. Potem nadszedł ostateczny dekret, akt, który wywołał falę uderzeniową od Brytanii po Syrię. Hadrian ogłosił, że Antinous jest Bogiem. To była najgłębsza możliwa zmiana statusu. Chłopiec z Bitynii, towarzysz cesarza, miał być teraz czczony obok Jowisza i Ozyrysa. Czy był to desperacki akt złamanego serca, człowieka próbującego zbudować schody do duszy, bez której nie mógł żyć, czy też był to ostateczny pokaz cesarskiej potęgi, człowieka demonstrującego, że jego wola jest tak absolutna, że może bić nowych bogów równie łatwo jak nowe monety? Powstały kulty, zbudowano świątynie i wyświęcono kapłanów. Wszystko w służbie nowego boga, Antinousa. Posągi z jego melancholijną twarzą, liczniejsze niż jakiejkolwiek innej postaci z tej epoki z wyjątkiem samych cesarzy, stały się powszechnym widokiem w całym imperium. Hadrian użył swojej władzy nie po to, by podbijać krainy, ale by pokonać samą śmierć. Udowodnił, że miłość cesarza może przemienić śmiertelnika w Boga, uwieczniając go w kamieniu i świetle gwiazd. Ale na każdego jednego Antinousa, który wstąpił do boskości, przypadały tysiące innych chłopców uwięzionych w znacznie surowszej rzeczywistości, rzeczywistości nie pałaców i świątyń, ale zimnego, twardego handlu. Fakt dziewiąty, za każdym ubóstwionym kochankiem i cesarską Oblubienicą stał ogromny i brutalny rynek. Historie Nerona i Hadriana, z całym ich horrorem i wspaniałością, były wyjątkami, lśniącymi szczytami kolosalnej góry handlu ludźmi. Na każdego jednego Antinousa przypadały tysiące bezimiennych chłopców, których życie nie było poematem, lecz prostą, okrutną transakcją. Aby zrozumieć ich rzeczywistość, trzeba opuścić pozłacane pałace i zejść w smród i hałas rzymskiego targu niewolników. Wyobraźmy sobie podniesioną drewnianą platformę pod ostrym słońcem. Tutaj istoty ludzkie są wystawiane jak żywy inwentarz. Powietrze jest gęste od zapachu potu i strachu. Licytator, głosem znudzonej monotonii, opisuje swój towar nie jako dzieci, ale jako produkty. Mówi o ich pochodzeniu, poziomie wykształcenia, cechach fizycznych i umiejętnościach. Potencjalni nabywcy, bogaci mężczyźni o zimnych oczach, podchodzą, by obejrzeć towar. Otwierają siłą usta, by sprawdzić zęby, przesuwają ręce po kończynach, by wyczuć mięśnie i obracają ciała, by poszukać blizn lub niedoskonałości. To była surowa, niefiltrowana prawda. Zanim chłopiec mógł stać się puer delicatus, był tylko towarem z metką z ceną. Najbogatsi Rzymianie nie posiadali tylko jednego. Kolekcjonowali ich, chwalili się swoim grex exoletorum, swoim stadem katamitów, terminem, który sprowadza grupę istot ludzkich do stada zwierząt. Posiadanie dziesiątków tych chłopców było ostatecznym pokazem ostentacyjnej konsumpcji, żywym inwentarzem władzy pana. Ale co działo się z chłopcami uznanymi za wadliwych, tymi, którzy się nie sprzedali? I jaki był los cennych nabytków, gdy ich uroda nieuchronnie przeminęła, gdy nowa, młodsza twarz przyciągnęła wzrok ich pana? Mogli zostać ponownie sprzedani, przekazani mniej wymagającemu właścicielowi lub wysłani do kopalni lub na galery. A ich krótki moment luksusowej służby kończył się życiem w ciężkiej pracy i nędzy. To była ostateczna zamiana statusu. Podróż od osoby do produktu, a na koniec do śmiecia. Ten rynek ludzkiego ciała, cały ten system dominacji i uległości wydawał się tak wieczny i niezachwiany jak sam Rzym. Ale w cieniu imperium rosła w siłę nowa wiara. Wiara w radykalnie innego Boga i z nowym zestawem zasad, która miała nie tylko regulować ten świat, ale dążyć do spalenia go doszczętnie. Fakt dziesiąty. Świat cesarzy i ich chłopięcych kochanków nie zniknął tak po prostu. Został wymazany z historii przez rewolucję w ludzkiej myśli. Cała złożona struktura, zbudowana na fundamencie dominacji i uległości, nie została zreformowana, lecz potępiona. Zrozumienie jej końca to zrozumienie, jak bardzo obce były jej wartości. Był to świat, który nie widział sprzeczności w tym, że mężczyzna kochał swoją żonę, posiadając jednocześnie stado chłopców jako ludzką dekorację. Świat, w którym prawo istniało nie po to, by chronić niewinnych, ale by chronić integralność władzy obywatela. Była to rzeczywistość, która potrafiła celebrować przemianę chłopca w Boga jako akt najwyższej miłości, jednocześnie usprawiedliwiając sprzedaż innego na licytacji jak kawałek ceramiki. Widzieliśmy cesarza Nerona, który założył welon panny młodej, odwracając naturalny porządek w szokującym pokazie absolutnej władzy. Widzieliśmy, jak posunął się dalej, okaleczając chłopca, Sporusa, by wyrzeźbić go na przerażające podobieństwo zmarłej cesarzowej. I widzieliśmy innego cesarza, Hadriana, sparaliżowanego tak głębokim żalem, że wyrwał dziurę w niebie, by umieścić swojego ukochanego Antinousa wśród gwiazd. To nie są tylko historie o osobistych pragnieniach. To przypowieści o systemie, w którym wartość mężczyzny mierzono jego zdolnością do dominacji, a życie chłopca było definiowane przez kaprys jego pana. Ale gdy ten świat osiągnął swój zenit strasznych, pięknych sprzeczności, rosła nowa wiara. Chrześcijaństwo oferowało radykalnie odmienną wizję, w której pokora była cnotą, a nie słabością, a czystość była drogą do Boga. Dumny, penetrujący obywatel rzymski. Sam wzorzec, virtus, został przedstawiony jako zatwardziały grzesznik. Ta nowa moralność nie dbała o to, czy chłopiec jest obywatelem, czy niewolnikiem. Dbała o jego nieśmiertelną duszę. Cały rzymski wszechświat seksualny, publiczny teatr władzy i statusu został zrównany z ziemią i zastąpiony przez prywatny świat osobistego sumienia i grzechu. Ich świat dominacji, żywych bogów i ludzkiej własności nie upadł. Został wymazany, pozostawiając po sobie jedynie szepty i ruiny, szokujące i obce świadectwo prawdy, o której zapomnieliśmy, że nawet najbardziej fundamentalne idee miłości, władzy i tego, co to znaczy być człowiekiem, nie są wieczne.